W dzisiejszym filmie Wam opowiemy o rękawicach Five Gloves. Wzięliśmy sobie na ten sezon do testów sportowe damskie, takie miejskie, stantowe typowo, bardzo wygodne, a powiem Wam, jak się sprawują.
Oglądajcie. Stantowe. <laughs> Tacy na stanterzek z koziej dupy trąba.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Okej, słuchajcie, mamy na ten sezon sporo rękawic od Five'a, tylko dlatego, że ich o to poprosiliśmy, bo nam te rękawice się bardzo spodobały. W poprzednim sezonie Krzysztof testował swoje sportowe, ja mam takie właśnie z membraną, z Gore-Texem i uwielbiam je, yy, używam ich właśnie w zimne dni, podczas deszczowej pogody. Yy, I z tego względu, że to są bardzo wygodne rękawice i dopasowane do moich długopalczastych dłoni, yy, poprosiłem po prostu o inne modele. Jeden sportowy, bo w tym sezonie też mam kombiak, kask sportowy, więc muszę mieć też rękawice, chociaż nie umiem jeździć sportowo.
Uczymy się jeździć i dlatego chcemy, żeby nam nie przeszkadzały nasze stroje, kombinezony, kaski oraz rękawice, a nawet buty.
Tak, i spędzamy raz w tygodniu przynajmniej trzy cztery godziny na placu. Jeździmy sobie, ćwiczymy ósemki, elementy gymkhany, jakieś kółeczka. E, przy małych prędkościach, właśnie w takich kontrolowanych warunkach, więc chcieliśmy mieć po prostu wygodne rękawice, które, e, których właśnie takim priorytetem jest komfort, niekoniecznie bezpieczeństwo i najwyższe certyfikaty i najmocniejsze protektory.
I oczom naszym ukazały się rękawice marki Five oczywiście, Stunt Evo dwa. To jest trzecia odsłona tych oto rękawic, bo najpierw były Stunty, potem były Stunty Evo, a teraz są Stunty Evo dwa. I ze względu na to, że chcieliśmy rękawice, które będą krótkie, bardzo wygodne, czyli zrobione z materiałów elastycznych, ze skórzanym wnętrzem i z ochraniaczem kości grochowatej, na którym nam zależało najbardziej, ten model wydał nam się najbardziej atrakcyjny, więc telefon szybki do importera i pytanie, czy chcieliby, żebyśmy taki test zrobili. I jak wiecie, my staramy się współpracować ze wszystkimi naszymi, jak to ładnie powiedzieć, nie wiem, odbiorcami w ten sposób, że my mówimy, że jak nam się nie spodobają, to powiemy, co o tym myślimy, niezależnie od tego, co marketing jakby o tym myśli. Dlatego jakby na zasadzie barteru my dostajemy rękawice i robimy recenzję. Jakby w ten sposób udało nam się stworzyć ten oto film. Jak to właśnie, Małgorzato? Bo tam najpierw zaczniemy od obietnicy. Czyli jak producent sam widzi ten model i jak sam chciał go postawić na rynku względem jakby innych rękawic. Więc Stunt Evo dwa jest, jak już wspomniałem, rękawicą w trzeciej odsłonie, która ma zapewnić bezpieczeństwo rękawicy sportowej z komfortem rękawicy niesportowej, miejskiej, takiej, która będzie się świetnie sprawdzała w miejskiej dżungli i przy właśnie małych prędkościach, przy dużych manewrach, gdzie wentylacja i właśnie ta elastyczność stanowi dosyć dużą wartość dodaną. Widzicie tu dużo inklinacji również z rękawicą prawdopodobnie offroadową albo zebrową, jak ktoś woli. I jak jest skonstruowana rękawica, żebyście wiedzieli, dlaczego my, decydując się na rękawicę Five, poszliśmy akurat w tą stronę. Dlatego, że każdy z nas z punktu widzenia antropologii ma inną dłoń. Dużo trudniej jest dobrać rękawicę niż kask, wbrew pozorom. Więcej dysproporcji i różnic i w ogóle proporcji, a nie tylko dysproporcji, jest w naszych dłoniach niż w naszych głowach. Więc jeżeli już traficie rękawice, które świetnie leżą na waszej dłoni, to warto je brać pod uwagę, nawet jeżeli nie wszystkie funkcje będą spełnione, te, które oczekujecie od rękawic. Wygoda jest najważniejsza. Żeby w ogóle też, żebyście byli świadomi, rękawica jest na tyle skomplikowana, że żeby ją stworzyć, trzeba połączyć ze sobą ponad sto elementów. Zależy od rękawicy. Oczywiście więcej elementów jest w rękawicy bardziej rozbudowanej, mniej tej, powiedzmy, takiej mniej zaawansowanej. Żeby powstał ochraniacz, on również musi być skalowany. To nie może być tak, że ten ochraniacz będzie w rękawiczce w rozmiarze X L i ten sam ochraniacz będzie w rękawiczce w... nie wiem, jaki masz rozmiar.
M, M, medium, tak.
M, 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 medium. Dobra. No by... Ważne jest, żebyście mieli świadomość tego, że producent musi stworzyć ochraniacz, który A. będzie ergonomiczny, czyli będzie, nie będzie rezał, pochetał po rękach, będzie chronił ewentualnie w sytuacji, kiedy będzie potrzebny i żeby to było zależne od rozmiaru rękawicy. I w tym przypadku, jeżeli chodzi o Stunty Evo dwa, są to trzy wielkości takiego ochraniacza. Z reguły producenci skupiają się na dwóch wielkościach tego ochraniacza. Mały, duży, koniec. I jak jesteś gdzieś tam po środku, dlatego w wielu przypadkach rękawica, która nam może dobrze pasować, Wam nie musi, bo ta proporcja ochraniacza może być nie do końca taka, jak jest w Waszej dłoni. Kolejną ważną rzeczą jest to, że proporcja dłoni, bo to jest tak naprawdę to jest przód dłoni, to jest tył dłoni w rękawicy, to proporcja tej dłoni, nie mówię, że najczęściej, ale w przypadkach ekonomicznie uzasadnionych rękawic jest tak zrobiona, że jest brana najbardziej popularna rękawica w rozmiarze L męska i reszta jest skalowana łącznie z damskimi rękawicami do jakby potrzeb rozmiarów. I dlatego większość damskich rękawic na nie wszystkie panie pasuje, bo damskie dłonie z punktu widzenia znowu wspomnianej przeze mnie antropologii są inne. Długie paluszki i takie tam wąskie dłonie, elegancja Francja. Dobra, więc obietnicą jest bardzo wysoki komfort, bardzo wysokie bezpieczeństwo.
Komfort na pewno jest, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, raczej jest średnie, tak? Nie są to najbardziej bezpieczne rękawice na rynku, mają poziom bezpieczeństwa K P jeden.
Tak jest. K P, czyli Knuckle Protection, jedynka, czyli ten niższy poziom bezpieczeństwa, bo jest dwójka.
Brakuje, tak, tak, bra-, brakuje na pewno ochraniacza kości łódeczkowatej, jest ochraniacz kości grochowatej. Jest on tutaj gumą, także nie, nie, nie sliderem, nie zapewnia nam on jakby szurania płynnego po asfalcie lub tam innej nawierzchni, więc to też jest jakby jego minus, ale tak jak powiedziałam, my używamy tych rękawic na placu podczas jazdy miejskiej, wolnej, tak rekreacyjnej. Mamy świadomość tego, do czego te rękawice gdzieś tam zostały stworzone i ich ograniczeń i w pełni świadomie stawiamy gdzieś w różnych przypadkach na komfort. Bo co dają te rękawice? Idealne dopasowanie w moim przypadku, nie będzie to w każdym przypadku. Każdy z nas ma inną dłoń, paznokcie i te inne sprawy. Dziewczyny, wiecie, o co chodzi. Ale te rękawice są jakby stworzone dla mnie. Ja przymierzam dużo różnych rękawic. I tak jak wiecie, współpracujemy na przykład, e, też z firmą Dainese, tak, dostajemy od nich dużo rzeczy na testy, ale ich rękawice są bardzo niewygodne. Ja to mogę powiedzieć od razu na wstępie, bez żadnych tutaj, e, moralnych wyrzutów, że dla mnie rękawice Dainese są bardzo niewygodne, e, mają krótkie palce, e, jeżeli chcę wziąć już rozmiar większy, żeby mieć dłuższe palce, to już te rękawi-, te dłonie w nich pływają i są niewygodne, tam czuję jakieś szwy, jakieś rzeczy, które mi uwierają w dłonie, więc absolutnie rękawice Dainese nie są moim takim żadnym pierwszym wyborem.
Subiektywnie są niewygodne dla Ciebie.
Pierwszym wyborem są rękawice Five ze względu na komfort i wygodę. E, Komfort powoduje, jakby ta wy-, wygoda też przekłada się na to, że ja je-, jeżdżąc po placu, pracując dużo gazem, nie wiem, sprzęgłem, e, skupiając się jakby na tej takiej pracy, że tak powiem, ręcznej u podstaw, nie mam żadnego problemu z żadnym wyczuciem, z żadnym, e, z żadnymi takimi operacyjnymi tematami, tak? Wszystko czuję, wszystko jest fajnie, nic mi nie boli, tak? Bo też przy dłuższej jeździe, jeżeli już tam pracujemy tym gazem, rękawica jest za krótka, za mała, to później nas, nas bolą, nie wiem, palce, paznokcie, no nie da się wytrzymać. Także to, co ch-, to, co chcieliśmy, tak? Czyli właśnie komfortowe rękawice do różnych tam, e, zabaw przy mi-, niższych prędkościach, te zadanie swoje spełniają. Też to jest stand, więc wiecie, jak już zaczniemy jeździć na kole, <laughs> jakieś tam, e, manewry takie też na placu bardziej zaawansowane, no tak samo nas wskazuje, tak jak już staniemy się tymi stunterami za jakieś dziesięć lat, te rękawice będą jak ulał.
piętnaście. Bliżej, tak myślę. Szanowni Państwo, konstrukcja takich rękawic i dlaczego one są takie wygodne? Jakby w dużym skrócie. Wewnętrzna strona rękawicy, czyli ta, którą będziemy trzymali kierownicę, ta, którą będziemy trzymali kierownicę, jest zrobiona ze skóry koziej. Kozia skóra ma bardzo fajną plastyczność. Jeżeli jest dobrze wyprawiona, jest do złudzenia przypomina taką skórę cielęcą. Mamy mnóstwo wyczucia w palcach i teraz to, co dla mnie było istotne, to jest to, że ja na przykład kiedy używam sprzęgła i hamulca, najwięcej, no, dowiedziałem się, że najwięcej końcówek nerwowych w moich palcach jest w ostatnim paliczku. I kiedy trzymam sprzęgło i trzymam hamulec, to nie robię tego na zasadzie łapania za wszelką cenę takim chwytem na szponiastym, jak ten jaszcząb, <laughs> tylko końcem, ostatnimi paliczkami dotykam do, do dźwigni i wtedy ta właśnie skóra kozia daje mi ten benefit płynący z tego, że więcej wyczucia w palcach mi zostaje.
Jak ja?
Zwróćcie też uwagę na to, że mamy tutaj naszyty panel, który jest Clarino, to jest taka skóra syntetyczna, która zakłada, że jeżeli będzie zmęczona ręka, ona będzie tylko podparta na kierownicy. Dzięki temu właśnie Clarino, który się mniej ślizga, łatwiej jest zachować nadal stabilną pozycję i niekoniecznie musimy wywierać presję na kierownicę podczas jazdy. Wystarczy po prostu o, niej, o nią oprzeć rękę, właściwie położyć tylko masę tej dłoni, żeby być świadomym tego, co się dzieje z przednim zawieszeniem i to, co się dzieje z przodu. Często ten panel jest właśnie robiony z materiałów, które mają lepszy chwyt lub nawet są na nich nadruki, które są z silikonu. Śródręcze, ta część, gdzie znajduje się, tak jak wspomniała Gosia, kość grochowata i łódeczkowata, właściwie bardziej grochowata w tym przypadku, jest naszyta kolejną warstwą, ze względu właśnie na bezpieczeństwo, na to, że często kiedy upadamy, będziemy jednak wyprostowywać rękę. To jest instynkt samozachowawczy. Większość z nas nie umie skorzystać z tego protektora i nie upada nikt w ten sposób. Generalnie wyjaśnianie kwestii spornych od ręki też to nie jest kwestia tego ochraniacza. Ten ochraniacz ma za zadanie chronić głowę, kiedy będziemy podnosić rękę i będziemy umieli już upadać. Będziemy stabilizować szyję, ponieważ nasza głowa i nasz kark jest tutaj najbardziej narażony, więc dlatego rękawice są konstruowane tak też, żeby pomagały w ewentualnym chronieniu tej części ciała. I przechodząc dalej, mamy tu bardzo dużo perforacji. Ta perforacja to nie jest taka szczątkowa perforacja, gdzie mamy w takich typowych sportowych rękawicach, gdzie są trzy dziurki na krzyż, ewentualnie jakieś mikrodziurki. Tutaj po prostu są dziury na wylot, przez których widać świat i faktycznie nawet kiedy rozchylimy lekko rękę na manetce, bardzo duża ilość powietrza dostaje się do środka, co daje super fantastyczne poczucie komfortu, a ono jest dodatkowo zwiększone dzięki temu, że pomiędzy palcami, jak już oglądacie nasze filmy, to wiecie, że ta, ten element rękawicy między palcami nazywa się furszetka i te furszetki są bardzo elastyczne, są zrobione też z innego materiału, ale na ich końcu, czyli przy samej jakby nasadzie palca, jest tam panel meszowy, więc ilość powietrza, która dostaje się do rękawicy, no jest bardziej niż zadowalająca.
Tak.
Rzeczywiście bardzo, nie mówię, że trudno spocić rękę, ale bardzo trudno jest mieć dyskomfort w tych rękawicach, jeżeli chodzi o przegrzanie.
Też fajnie odprowadzają wilgoć, tak? Bo my jeździmy na tym placu w upale często po trzy cztery godziny, więc wiadomo, są takie dosyć, dosyć wyczerpujące warunki i właśnie to, co uwielbiam w tych rękawicach, to jest ta wygoda, wentylacja i to, że one jakoś tę wilgoć odprowadzają, że jak je ściągam, nie mam takiej spoconej bardzo dłoni. Trochę ona oczywiście jest wilgotna, ale to w takich granicach akceptowalnych. Jak potem zakładam też tą rękawicę, to też wiecie, nie ma takiego przyklejenia do tej ręki i ciągnięcia za skórę, więc naprawdę bardzo fajnie się sprawdzają w tym, przy czym, do, do czego je używamy.
Tak jest. Ta strona, która jest po zewnętrznej stronie, znaczy ta strona, która jest po zewnętrznej stronie, bez sensu. Zewnętrzna strona tej rękawicy jest zrobiona z materiału, który jest mieszaniną poliestru i nylonu.
Ma też w sobie elastan, jest bardzo, bardzo elastyczna. Myślę, że też dzięki temu, że ona ma w sobie tą mieszaninę dwóch materiałów, które średnio kumulują w sobie wodę, w sensie nie, nie chłoną jej zbyt wiele, też ułatwia to odprowadzenie wilgoci z, z tej zewnętrznej części rękawicy, która się mniej poci, ale na pewno ten transport tej wilgoci gdzieś następuje. Mamy ten ochraniacz, o którym wspomniałem, który ma kilka rozmiarów, co jest no, rzadkie wśród producentów rękawic. Nie wszyscy robią aż trzy rozmiary tego ochraniacza dla większego komfortu. I kciuk, który jest uszyty z materiału, który również jest elastyczny, ale jest mniej elastyczny niż sama, samo śródręcze, więc nie ma tego efektu gumowego kciuka. Jakby z punktu widzenia tego, jak ja się w tych rękawicach czuję, to jak najbardziej to jest rękawica wygodna i jakby, jakby tu Małgorzata absolutnie ma sto procent racji, że gdyby ten ochraniacz kości łódeczkowatej znalazł się tu również, szanowałbym tę rękawicę jeszcze bardziej. I gdyby te oba ochraniacze były śliskie i twarde, to mielibyśmy szansę wyjąć rękę spod ciała, w sensie w momencie, kiedy upadamy, to żeby ta rękawica nie zatrzymała się nagle i nie została wyłamana, w sensie jej staw. Więc zrobienie tego ochraniacza fajnie w kształcie litery L, zbliżonego właśnie do tego kształtu, który nie koliduje z kierownicą i można rzeczywiście swobodnie trzymać kierownicę i nie myśleć o tym, że ten ochraniacz, który jest po wewnętrznej stronie, mógłby jakoś zmieniać nasz chwyt tego, tej kierownicy, jest bardzo dobra. A teraz uwaga! Dlaczego nie ma dwóch twardych ochraniaczy w tej rękawicy? Bo jest to dosyć jasne dla osób, które lubią czytać normy. Dlatego, że marka Nox ma patent na to, żeby były dwa twarde ochraniacze wewnątrz rękawicy i gdyby były tu dwa ochraniacze, trzeba było zapłacić Noxowi za te ochraniacze, koniec. I byłyby na nich napisane Nox. I prawdopodobnie z punktu widzenia marketingu, wizerunku oraz pieniędzy marka Five nie zdecydowała się na ten ruch. Ja to szanuję, z drugiej strony trudno mi szanować markę Nox za to, że ma patent na to, że ktoś umieszcza dwa...
Patent na bezpieczeństwo taki blokuje innych producentów w tym, żeby stosowali bezpieczne rozwiązania.
Tak, dokładnie. Tak. Także mam oto...
Ale wiecie, światem rządzi kasa.
Tak. Jak już ktoś stwierdził, że mam oto ból dupy, tak, mam. <laughs> Chciałbym to zmienić. Chciałbym jeszcze podpytać się o obsługę telefonu, bo te rękawice posiadają paluchy do tej paluchy na palcu wskazującym i na kciuku, i to na obydwu rękach, gdybyście chcieli oburęcznie to robić.
Tak, y obsługa telefonu działa, my z tego bardzo korzystamy, bo jak wiecie, sobie na placu nagrywamy różne filmiki telefonem, robimy sobie zdjęcia, odpowiadamy w międzyczasie, się zatrzymujemy na jakieś tam komentarze, coś, coś robimy. Więc nam to się ta funkcja bardzo przydaje, tak zwłaszcza w mieście, w takich sytuacjach, gdzie często się zatrzymujemy, robimy przerwy i sobie z tego telefonu korzystamy, nie zdejmując rękawic. Także bardzo lubię tą funkcję. No i też w mieście, jak sobie tam klikam na telefonie, na światłach, wiadomo, nie powinno się tego robić, ale robię to, przyznaję się do tego, to też mi to ułatwia, tak, sprawę.
Nie bądźmy hipokrytami, tak. Ja też to robię i myślę, że niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto tego nie robi. Dobrze.
Jakieś minusy, no
Ale dużo minusów jest w tych rękawicach, moim zdaniem, szanowni państwo. Pierwszy minus to jest taki, że ten ochraniacz nie jest śliski i że nie ma ich dwóch. No ale już to wyjaśniłem, że rozumiem, dlaczego tak jest. Drugi minus tej rękawicy jest taki, że gdybyśmy wzięli taką... W obietnicy było, że to, to jest rękawica, która będzie chronić jak sportowa, a będzie wygodna jak niesportowa. I Moim zdaniem jest to marketingowe hasło, którego nie należy się słuchać do końca, bo to jest rękawica komfortowa, to jest rękawica sportowa. Nie łączmy tego, dobra? Bo to jakby tak porównywanie krzesła i krzesła elektrycznego. Siedzi się tak samo, a wrażenia są zupełnie inne. Także i dla mnie personalnie, jak przyjedzie ten kogut, to dokończę. Personalnie największym minusem, ponieważ ja korzystam z chwytu kierownicy, jakby rolgazu, podpieram rolgaz kciukiem. Trzymam w ten sposób gaz, że tu zamykam rękę, te palce mogę mieć swobodne, w sensie one mi nie przeszkadzają i jak chcę ich użyć, to mogę użyć wszystkich dwóch lub jednego. Jest to taka moja już wyrobiona technika od lat, nie chciałbym jej zmieniać, na razie nikt nie powiedział, że jest to straszny błąd. Ale większość rękawic, które mam, właśnie w tym miejscu ma dodatkowy panel, który zasłania biegnący tędy szew. A ta rękawica tego panelu nie ma. I no po tych dwóch, trzech godzinkach jazdy odczuwam ten szew na ręce. Jeżeli wasza technika jest inna i trzymacie rękę inaczej, w ogóle nie zauważycie tego problemu. Na przykład Gosia tego nie zauważyła.
Mam podobną technikę, ale może jakoś nie, nie koliduje mi tutaj za bardzo ten szew z tą przestrzenią.
Mam wrażliwe rączki. Mam tak delikatny jestem, mam wrażliwe i szew mnie pije.
Tak.
No tu jest taki element, który po jakimś czasie zaczyna mnie denerwować.
Mnie w ogóle, ja w ogóle tego nie odczuwam.
Także ważne, żebyście mieli szansę przymierzyć te rękawiczki i sprawdzić, czy one rzeczywiście spełnią tą obietnicę daną przez Five'a.
Tak przymierzyć, złapać za tą kierownicę sobie, pomanipulować różne pozycje, sprawdzić, czy rzeczywiście w każdej wszystko jest w porządku.
Siedzieć tak. I trzecia wada z mojej strony. Kiedy trzymam kierownicę, to moje, moje palce są dosyć blisko krawędzi kierownicy, kiedy jadę po mieście, bo kiedy jadę w sportowej technice, jakby moje ręce się przesuwają się na bok i tego problemu nie ma. Ale ten panel, który jest tutaj, zresztą bardzo fajnie, taka furszetka bananowa, ja ją bardzo cenię, bo ona mocno zwiększa też wytrzymałość całej rękawicy na rozciąganie, także to jest super element, pomimo tego, że trochę uwiera. To mogliby panowie z Five'a wymyśleć to, żeby albo zrobić czarną tą część kciuka, albo lekko, lekko ją przedłużyć, tą, tą furszetkę, lub dodać kolejny element, bo dla mnie, wybrałem te rękawice oczywiście na kolor, bo mi pasowało do Ducata, ale one mi się bardzo brudzą w tym miejscu.
I Gladiusa.
No i Gladiusa, sorry, tak. I jakby to jest taki moment, w którym ja często mam kontakt z pojazdem i okazuje się, że te rękawice szybko łapią to, czego nie domyłem.
Czyli po prostu powinieneś lepiej czyścić motocykle.
Niestety tak, taka jest, to jest wada tych rękawic, tak.
Ja mam ten palec czarny, więc one tutaj nie, nie brudzą niczego i wyglądają cały czas jak nowe.
Ta, tara i można było zrobić czarny kuciuk, nie przeszkadzałoby w niczym.
To już teraz będą wiedzieli, jak obejrzę ten film.
Tak, oglądajcie film, także będziecie wiedzieć, że zrobić czarny kuciuk będzie fajniej.
Jeżeli chodzi o wady tych rękawic, to ja widzę tylko jedną, że jest kolor, wzór w zebry, nie ma w żyrafy. No i jest, wadą jest to, że one nie są bezpieczne, tak? Jakby kupujemy rękawice motocyklowe, a one nie będą mega jak, jakoś bezpieczne, nie mają tutaj zaawansowanych ochroniaczy, są krótkie. To są takie, no tak jak powiedzieliśmy, rękawice do ograniczonych aktywności motocyklowych, tak?
Plac Miasto.
No chyba że bardziej cenimy komfort nad bezpieczeństwo, więc możemy ich używać do wszystkiego, ale to już zależy od nas.
Proszę bardzo.
Jak przyjedziecie na track day w takich rękawicach, to pani instruktor może wyrazić swoją dezaprobatę na temat ich poziomu bezpieczeństwa. To też nas spotkało i my to rozumiemy, szanujemy, ponieważ każda przewrotka może być jakby mm, wiązać się z ewentualną wizytą na izbie przyjęć, a nikt by tego nie chciał. Tak. Także nie, chodzi o to, że te rękawice są niebezpieczne i my ich nie polecamy. Bardzo je polecamy, tylko musimy być świadomi tego, że to są rękawice miejskie do podróży z małymi prędkościami lub aktywność na placu, gdzie ćwiczymy i tam faktycznie te rękawice spisują się rewelacyjnie.
Dobrze, przechodzimy szybko do kolejnego modelu rękawic. Ja właśnie chciałam mieć bardzo rękawice sportowe. No i dostałam tutaj te nazwy są tak trochę trudne, trudne, R F X Sport, mało takie marketingowe.
Do kombiaka. R F X Sport.
E, kocham te rękawice, słuchajcie, to są tak wygodne rękawice, tak miłe i tak dopasowane, że to jest po prostu coś niesamowitego i za to je najbardziej cenię.
Trudno w to uwierzyć.
Takie, właśnie tak, przymierzałam dużo rękawic sportowych i one tak średnio leżały na mojej dłoni. Jeżeli już leżały, no to gdzieś były twarde, gdzieś były sztywne, gdzieś był jakiś szew i to uczucie w nich te, było takie, uczucia w nich były takie mieszane, bo wiem, powinna mieć sportowe rękawice, no ale nic na siłę, tak? Nie, nie, nie chciałam kupować czegoś, czy tam e, nabywać do testów czegoś, co, z czego nie będę zadowolona, a te rękawice są fantastyczne.
No.
E, ja się czuję w nich, jakby były robione w ogóle dla mnie jeszcze te na miarę. Ja mam no, raczej taką dłoń szczupłą, długie palce, jestem wysoka, więc to nie jest taka może bardzo drobna, no ale jest taka specyficzna.
Ale damska, piękna dłoń.
<laughs> Jeszcze jakieś tam paznokcie i tak dalej dochodzą, więc e, ja zawsze gdzieś tam miałam z tym problem, no ale tutaj w tych rękawicach go kompletnie nie mam. Są bardzo wygodne, wyczucie właśnie motocykla, wszystkich elementów rękawi-, e, przepraszam, kierownicy. E, naprawdę jest fantastyczne w nich i ja z nich korzystam właśnie jeżdżąc w mieście, również nie tylko jeżdżąc na tor, jeżdżąc turystycznie. No, to są moje po prostu ulubione, jedne z ulubionych rękawic, tak? Nie mają dużo wentylacji, tak nie są takie super mm, wentylowane rękawice z panelami meszowymi, mają taką wentylację perforowaną, ale jest ona dla mnie wystarczająca. No i może jakieś trzydzieści stopni, to, to może trochę jest w nich za gorąco. Wtedy na przykład wolałabym mieć takie bardziej meszowe, więc jak już sobie jeżdżę w mieście, to wybieram właśnie może te stanty, może jakieś Revita, Dirty, też je bardzo lubię. Ale naprawdę jeżeli chodzi o sportowe rękawice, to w, w kontekście tych, które przymierzałam, inne są, te są najwygodniejsze, a komfort jest bardzo ważny. Umówmy się, jeżeli coś nas uwiera, boli w trakcie jazdy motocyklem, nie możemy się skupić pewnie na technice, nie możemy czerpać pełnej radości z jazdy motocyklem, więc komfort plus bezpieczeństwo to jest taki balans, gdzie musimy sobie znaleźć ten nasz złoty środek.
Naj.
I czy, tak, i nigdy nie jest idealnie przeważnie.
Nasz świat. K P jeden to jest certyfikat, który te rękawice posiadają i jeżeli chodzi o rękawice takie codzienne oraz sportowe, City, Touring i Sport, to dla mnie i nawet na, na stronie Five'a znajdziecie dokładnie taki opis tych rękawic, że jest to rękawica uniwersalna, która powinna sprostać waszym oczekiwaniom w tych trzech światach. Oczywiście jeżeli chodzi o sport, to nie ma ona chwytu skośnego, nie ma chwytu śrubokrętowego tak zwanego. Niewiele rękawic jest tak skonstruowanych. Nadal wewnątrz jest dodatkowy panel, który jest z Clarino dodatkowo pokryty odrobiną nadruku, który również będzie poprawiał chwyt. Mamy wreszcie zewnętrzne szwy, czyli dodatkowy plus względem komfortu, lekki minus względem bezpieczeństwa, ale znowu ten slider, który tu się pojawił na kość grochowatą, jest już znowu twardy, jest dodatkowo na kolejnym panelu. No oczywiście z punktu widzenia marketingu bełkotu o Noxie, którego nie lubię za to, że, że ma ten patent, tutaj nie ma drugiego ochraniacza, ale rękawica ma bardzo mało paneli wewnętrznych, tych, które trzymają rękę. Dzięki temu ta konstrukcja jest bardzo wygodna i bardzo plastyczna. A zewnętrzna część rękawicy ma może niewiele, rzeczywiście, jak wspomniała Gosia, perforacji, ale jest sporo elastycznych elementów. I tutaj jakby poświęcono sporo uwagi na to, żeby ta rękawica wyglądała spójnie, czyli mamy zakryty skórą ochraniacz kłykci, mamy dodatkowy panel kryjący szwy, no i jakby ten ochraniacz, znaczy ochraniacz, mankiet, który również można schować pod kurtkę, jak i na kurtkę. I gdybyśmy ten marketing stuntów przenieśli na rękawicę R F X Sport, to dla mnie to się spina wreszcie. I to jest taka rękawica, która robi wszystko właściwie. To jest chyba taka rękawica, którą sięgasz najpierw.
Tak. Tak jak powiedziałam, to jest moja ulubiona rękawica. Powiedziałeś tak, że to jest skóra kozia?
siedemdziesiąt siedem procent z tej rękawicy to jest koza.
Tak. Nie słuchałam ciebie.
Nie powiedziałem, dobrze, że wspomniałaś, siedemdziesiąt siedem procent to jest koza. Co za tym idzie, właściwie cała ta konstrukcja jest prawie monolitem. Tutaj dochodzi nam odrobina poliestru, ale to naprawdę tam odrobina Clarino.
Tak. Jest to skóra kozia, więc jest duże ryzyko, że nie będzie bardzo trwała.
Tak.
Ja mam ją pierwszy sezon. Jak na razie nie widzę żadnych większych zniszczeń, a jej używam bardzo często. No ale to nie jest skóra bawola, która wytrzyma wiele sezonów. Myślę, że...
Bydlęca.
No zobaczymy ile...
Mhm.
Bydlęca, przepraszam.
Tak, spoko.
E, więc e, tak, e, na razie jest wszystko ok. Pierwszy sezon e, są w stanie przetrwać w bardzo dobrym...
Bez uszczerbku większego.
Dobrze.
Jedna, jedna nitka gdzieś tutaj wyszła, ja, ponieważ ja nie jestem z tych, co od razu larum, reklamacja i w ogóle tam ratujcie mnie i w ogóle co to za strasznie słabe rękawice. Jeżeli jeden szew widzę, że wychodzi powoli nitka, biorę igłę i nitkę i to zszywam. Więc sorry, Gosia, zszyłem ci ten jeden szew, jedną nitkę, jedno, jedno oczko właściwie tam puściło temu misiu i jakby to tyle.
Taki, taki mały minus, tak jak na razie nic więcej się z nimi nie dzieje.
Tak.
No ale ten biały kolor w miarę wygląda zacnie. Jeszcze nie jest żółk, nie wiem, nie poszarzał, nie, nie, nie farbuje ta czerń z niego, więc, więc jest okej.
No niewiele pęknięć nawet jest, mikro, mikroskopijne pęknięcia na nadrukach. Te nadruki bardzo często, ze względu na to, że skóra jest elastyczna, a nadruk nie, to one potrafią się kruszyć. I tutaj chciałbym odnieść się do R F X dwa, które ja używam już, Boże, nie wiem ile, to już trzeci sezon, czwarty sezon, które uwielbiam.
Nie no, chyba trzeci.
I Jak będziecie szukać rękawic, to naprawdę jest to miłość od pierwszego włożenia i jeżeli znajdziecie rękawice, które... No tak, Five robi tylko rękawice, robi motocyklowe i rowerowe, robi to piętnaście lat, zajmują się tym już tak dawno, że tą antropologię dłoni i jakby no, tektonikę jej mają dosyć mocno ograną i nie każdy producent rękawic e, idzie w, e, w jedną stronę. Niektórzy producenci rękawic robią rękawice na różne wzory dłoni. W Five'ie widzę pewną konsekwencję, że ta, ten kształt dłoni ma dosyć długie palce w męskie rękawice i ta proporcja dłoni jest dosyć szeroka. Ja też mam, no jakby każdy z nas ma nietypową rękę. W damskich jest to samo. Jeśli chodzi o różnicę w kształcie stantów, to dla mnie stanty są odrobinę mniejsze. Ja cały czas używam rękawic w rozmiarze X L jedenaście i stanty dla mnie mają trochę krótsze kciuki niż R F X dwa, więc znowu to nie jest też tak, że kupujecie jedną rękawicę danej marki i okazuje się, że wszystkie rękawice tej marki nagle są w magiczny sposób idealnie do Was dopasowane. Nie. Wszystkie rękawice trzeba mierzyć, sprawdzać. To nie są rękawice bokserskie, więc kiedy mierzycie taką rękawicę, też nie zamykajcie dłoni, to nie o to chodzi. Ważne jest to, co Gosia powiedziała, że kiedy już założycie w sklepie tą rękawicę, żeby podejść do motocykla, który w tym sklepie jest i zacząć klikać. Jeżeli nawet sprzedawca, których bardzo szanujemy, powie Wam, że rękawica się rozciągnie, to prawdopodobnie rozciągnie, ma on na myśli to, że rozciągnie się ona tylko w tych miejscach, gdzie nie ma szwów. W tej rękawicy cały panel wewnętrzny jest monolitem, jest jednym kawałkiem i ona faktycznie ma szansę szerokości trochę puścić, ale szwy się nie rozciągają, więc jeżeli czujecie jakieś uczucie bólu w palcach, to znaczy, że prawdopodobnie ten ból będzie tylko potęgowany z czasem, ponieważ szwy w palcach no, się nie rozciągną. Nie ma takiej opcji. No to tyle w ramach poradnika. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące rękawic, to oczywiście walcie śmiało.
Chociaż tak zerkałam na zegarek, bo chciałam, żebyśmy zakończyli ten film maksymalnie w ciągu piętnastu do dwudziestu minut, ale jak zwykle się nie udało, Krzyk się rozgadał.
Fuck.
Przepraszamy Was. Kolejne próby skracania filmów podejmiemy po prostu w następnych odcinkach, ale niczego nie obiecujemy.
Sorry, to moja wina.
<laughs> Ale tak słuchałam go, no, no mówił nawet ciekawe rzeczy, więc już nie chciałam przerywać.
<laughs> Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.
I przepraszamy że za długość filmu.
Postaramy się. Może ten, puśćcie go na prędkości tej dwa razy. Może będzie śmieszniej.
<laughs> O. Dzięki.
<laughs> Pa!
Pa.
Just open the door.